Cześć kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony w Waszym horoskopie na rok 2021. Zapraszam serdecznie do obejrzenia filmu. Tych, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, również zachęcam do jego subskrybowania, ponieważ wtedy jesteście na bieżąco. Cokolwiek tutaj jest publikowane, cokolwiek się pojawia, zawsze to po prostu do Was trafia. Moi drodzy, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, takie życzenie, oczywiście można sobie zamawiać czytania roczne indywidualne, tylko dla siebie, w swoich indywidualnych sprawach, we wszystkich sferach życia, miłość, praca, finanse, zdrowie, samopoczucie. Możecie tutaj oczywiście zadawać pytania o poszczególne sfery w kontekście jednego roku. No i oczywiście możecie sobie zamówić taki horoskop w formie na przykład opisowej w mailu, bądź jeżeli ktoś sobie życzy, w formie prywatnego filmu. Dla mnie to jest właściwie tutaj wszystko jedno, w jakiej formie sobie zażyczycie, tak też dostaniecie. Koszt horoskopów miesięcznych to 30 zł, koszt horoskopów rocznych to 50 zł. Zapraszam serdecznie. Natomiast czytamy ogólne energie dla skorpionów. No i popatrzmy, co tutaj nam się pokaże w kartach. Zobaczmy, co przyniesie Wam, drogie skorpiony, rok 2021. Co przyniesie Wam rok 2021? Dla skorpiona zodiakalnego, co przyniesie? Najpierw będziemy patrzeć na Wasze największe wyzwanie tego roku, piątka mieczy. Największym wyzwaniem będzie pogodzenie się z czymś. Być może będzie to jakaś żałoba, być może będzie to utrata po prostu. Tak to pokażę, żebyście widzieli. Piątka mieczy to jest taka sytuacja, która konfrontuje nas z nieuchronnością, czasami z takim nieuchronnym końcem, czasami z bezwzględnością życia. W piątce mieczy często już po prostu dochodzi do nas prosta prawda, że coś w danej sytuacji przestaje funkcjonować, że nie ma możliwości, żeby osiągnąć swoje cele. Czasami jest to karta subiektywna, bo pokazuje nasze nastawienie do problemu. Więc jeżeli to jest wasze wyzwanie, to można też powiedzieć, że trzeba będzie tutaj w ciągu najbliższego roku trzymać swoje nerwy na wodzy, trzymać swój umysł na wodzy, żeby za bardzo się nie zagalopował, bo możecie mieć takie właśnie odczucia, że wszystko będzie negatywne. Będziecie po prostu projektować sobie negatywne rzeczy. Zbyt łatwo będziecie być może się poddawali, oddawali pole walki tak naprawdę bez bitwy. Z góry zakładali, że nastąpi tutaj czarny scenariusz. To też będzie wynikało po prostu z pewnych waszych stanów emocjonalnych, z różnych trudnych doświadczeń, które staną się waszym udziałem w tym roku albo stały się w roku ubiegłym i teraz będziecie jakby zbierać takie smutne żniwo tego poprzedniego roku. Może tak jak powiedziałam, być tak, że będziecie się zmagać tutaj z czyimś odejściem fizycznym, czasami po prostu będzie chodziło o czyjąś śmierć, o pogodzenie się z tą stratą, o przeżycie żałoby. Piątka mieczy czasami właśnie nam po prostu o żałobie mówi wprost. Pokazuje też smutne miejsca, takie, które są jakimiś nośnikami smutnych energii, smutnych zdarzeń. Czasami tutaj trzeba będzie się konfrontować właśnie z pewną nostalgią, z pewnym brakiem wiary w przedsięwzięcia, które się rozpoczęło, które pojawiają nam się na horyzoncie jako okazje, tak zwane jako nasze szanse do zrealizowania. Więc nie jest piątka mieczy zbyt dobrym doradcą, jeżeli właśnie mamy coś realizować, przystępować do czegoś, do jakichś wyzwań życiowych, do egzaminów, do czegokolwiek, co wymaga tutaj naszego zdecydowanego ruszenia do przodu, no i wiary przede wszystkim we własne możliwości. Największym wyzwaniem będzie właśnie przełamanie takiego myślenia, że nic w danej sytuacji nie da się zrobić. Pamiętajcie o tym, że nawet jeżeli są sytuacje, które wydają się w waszym życiu sytuacjami beznadziejnymi, to nie zawsze tak jest. Czasami jest to po prostu właśnie to subiektywne patrzenie na problem. Czasami po prostu to wasze myśli w ten sposób kołują, żebyście właśnie byli w takim dołku, w takim, zresztą no tutaj widać takiego człowieka, który po prostu tak jakby siedział, kucał nad dołem, nad otwartym grobem, no i właściwie wystarczy tylko po prostu lekko się przechylić, żeby tam w tym dole wylądować, więc to jest już tak jakby na granicy życia i śmierci, w takim naprawdę nieciekawym stanie. Niektórzy mogą tutaj przeżywać stany depresyjne, czarne noce duszy, jak najbardziej. I wyzwaniem będzie po prostu wyjście z takiego stanu, przełamanie tego, wyjście ku światłu, ku radości. Zobaczymy teraz, jak wy, drogie skorpiony, odpowiecie na to wyzwanie. Jaka będzie wasza odpowiedź? Karta kapłanki. A wy odpowiecie taką czasową izolacją i chęcią głębszego zrozumienia, głębszego pojęcia. Jeżeli mówilibyśmy w kontekście właśnie jakiegoś niepowodzenia, fiaska, utraty właśnie danej osoby, to ja myślę, że wy to po prostu będziecie w stanie wewnętrznie w sobie przetrawić, zrozumieć, że tak po prostu musiało być, że taka jest naturalna kolej rzeczy, że ta osoba no po prostu musiała z naszego życia odejść, ponieważ ona realizuje się po prostu w innym zakresie, w innym miejscu i taki był plan jej duszy, takie było jej przeznaczenie. Arcykapłanka odsłania właśnie tutaj tę zasłonę iluminacji, za którą pokazują jej się pewne takie prawdy, które no nie dla każdego są dostępne. Tutaj widać też właśnie takie coś, że poprzez wasze takie przeogromne cierpienie, nie wiem z jakiego powodu jest to cierpienie, ale to widać, że tutaj trudno wyjść z jakiegoś kryzysu. W tym cierpieniu jakby, no nie chcę powiedzieć, że cierpienie uszlachetnia i tak dalej, bo wiecie, to są takie historyczne frazesy, slogany, które niezbyt dobrze nam się kojarzą, jak praca czyni wolnym i tak dalej, i tak dalej.
Więc czy tam cierpienie przyszło przez krzyż, prawda? Zbawienie przyszło przez krzyż, czyli przez właśnie to cierpienie na krzyżu. Nie chcę tutaj wpisywać tego czytania w jakąś taką martyrologię na zasadzie cierp człowieku, umartwiaj się człowieku, bo twoje życie powinno tak wyglądać, to wtedy na pewno doznasz zbawienia. Absolutnie nie o to mi chodzi. Natomiast widzę tutaj właśnie w tej waszej odpowiedzi na wyzwanie, że niektórzy będą chcieli wniknąć głębiej w naturę tego smutku, w naturę tego właśnie kryzysu. Skąd to się bierze i dlaczego? Dlaczego to się właśnie wzięło w moim życiu? Czego ma mnie to nauczyć? Do czego tutaj mnie to pcha? Będziecie się starali podejść tak wewnętrznie, z takim wewnętrznym otwarciem i zrozumieniem, chociaż na początku to nie będzie łatwe, bo prawdopodobnie będzie bunt, tak samo jak w przypadku każdego człowieka, który po prostu nie rozumie pewnych wyroków odgórnych i czuje się przez pewien czas właśnie taki przytłoczony, zrozpaczony, w jakiejś pogrążony depresji. Natomiast ta kapłanka pokazuje tutaj, że przyjdzie taki wewnętrzny spokój, wewnętrzne uspokojenie właśnie za sprawą pewnej iluminacji, czyli coś w tym cierpieniu Wam się ważnego objawi, coś ważnego Wam się pokaże. Kapłanka jako Wasze podejście do tego wyzwania pokazuje, że w sytuacjach trudnych, kryzysowych też niektórzy będą starali się po prostu zachować zimną krew i właśnie poszukiwać tej takiej głębszej natury sytuacji, tej takiej warstwy, która jest ukryta, która nie jest pokazana od razu wprost, ale pokazuje jakby to drugie tło sytuacji. Czyli nie będzie to dla Was zapewne rok łatwy i przyjemny, nie będzie lekki, ale pod kątem Waszego wewnętrznego rozwoju będzie na pewno takim mocnym akcentem i pójściem do przodu. Zrozumienie pewnych też faktów, tego, w jaki sposób właśnie jest urządzony ten świat i co rządzi tutaj naszym życiem, jaka siła naszym życiem tutaj na ziemi rządzi. Podporządkowanie się też w pewien sposób tym prawom. Dobrze, zobaczmy teraz, jak będą wyglądały poszczególne miesiące roku 2021 dla Skorpiona. Styczeń. No właśnie, styczeń dla Was to jest koło fortuny i to koło fortuny może wprowadzić spore zamieszanie. To jest jakiś nowy cykl w życiu, to mogą być zdarzenia losowe, których żeście się nie spodziewali, coś takiego nagłego, nagła zmiana, nagły właśnie obrót tego koła. Też fortuna kołem się toczy, więc dla niektórych może to być właśnie zyskanie czegoś stabilnego, a dla innych no, mogą być jakieś utraty fortuny, jakieś po prostu, może nie jakaś bardzo spektakularna utrata fortuny, ale tak jakby przetoczyło się tutaj to koło jakieś zdarzenia losowe, na które nie do końca macie wpływ, które mogą tutaj wasze życie wywrócić do góry nogami już w styczniu. Co w lutym w takim razie dla skorpionów? Tutaj pokazuje się Królowa Pucharów. W lutym będziecie starali się jakby wszystkich zrozumieć dookoła, starać się też okazywać empatię i pomoc, taką życzliwość. Jesteście skorpionami, więc może to być wasza energetyka. Natomiast może tutaj też chodzić o jakąś kobietę, o kobietę wrażliwą, kochającą. Ta kobieta w lutym może być po prostu dla was ważna, ona może wam doradzać, być może jest to wasza partnerka, żona, matka, jakaś przyjaciółka bliska. Również może to być kobieta z trygonu wody, czyli rak, ryby lub też właśnie skorpion, tak samo jak wy. Ta kobieta w lutym tutaj z jakiegoś powodu będzie dla was ważna. Zobaczmy marzec, jak się przedstawia marzec, a tutaj pokazuje nam się karta księżyca. Wychodzą na jaw pewne lęki, pewne nasze obawy, pewne takie też kompleksy, niedociągnięcia, coś, co na przykład wcześniej nie zostało ujawnione czy przepracowane. W karcie księżyca mogą pokazywać się tajemnice, które wychodzą na jaw, ktoś coś bardzo tutaj skrzętnie skrywał. Czasami, ponieważ jest to również karta intuicji, to może wspierać tę waszą wewnętrzną kapłankę, czyli tutaj od marca będziecie chcieli zrozumieć, pojąć na przykład, dlaczego los tak z wami pograł, dlaczego takie, a nie inne zdarzenia tutaj nastąpiły, więc w tym księżycu też może być tutaj głębsze zrozumienie. Kwiecień pokazuje kartę maga, więc tutaj następuje takie jakby przebudzenie swojej mocy. Faktycznie, jeżeli księżyc czytalibyśmy jako wzrost intuicji, połączenie ze swoją wyższą jaźnią, tutaj będą od marca bardziej aktywne wasze wyższe czakry, czyli trzecie oko, czakra korony. No i w karcie maga macie jakby możliwość w kwietniu osiągnąć jakiś szczyt doskonałości, szczyt swojego potencjału, odkryć w sobie również jakiś nowy talent, który do tej pory nie był wam znany. Natomiast teraz wraz z nowym okresem w waszym życiu on może się ujawnić w całej okazałości. Co w maju dla skorpionów? A tutaj pokazuje się dziewiątka mieczy, czyli niezależnie od tego, że coś tutaj w was zaczęło kiełkować i jakieś talenty wyszły na jaw, to jest przeogromny stres, no i przynosi zmagania, jakieś nerwy. Być może do końca tutaj nie ma takiej wiary w siebie, że to się uda, że to może się powieść, że rzeczywiście jestem władny, władna zrobić to, czego oczekuję w życiu, że to mi się uda. Tutaj też w tej dziewiątce mieczy to jest taka po prostu postawa obronna. Jeż, który wystawia kolce, te kolce to są tak naprawdę te nagie miecze, <laughs> 9 mieczy, więc po prostu jest taka samoobrona. Zazwyczaj właśnie jeż wystawia te kolce wtedy, kiedy się po prostu czegoś boi, więc tutaj tak jakbyście się bali tej swojej własnej mocy, nagle przestraszyli się tego swojego wewnętrznego maga i tej swojej intuicji. Niektórzy być może będą się bronić właśnie przed tym rozwojem intuicji, bo coś więcej im się tam pokaże i nie będą po prostu czuli się najzwyczajniej na to gotowi, żeby przekroczyć tę cienką granicę.
Będą się bali po prostu poruszać w tej sferze duchowej. Bardziej bezpiecznie będzie dla nich na ziemi po prostu, w tej sferze stricte materialnej. I to też jest ważne jak najbardziej. Jeśli nie czujecie się gotowi, no to absolutnie tutaj też nic na siłę, że tak powiem. Co czerwiec przyniesie dla zodiakalnych skorpionów? Czerwiec Wam przyniesie rycerza pentakli, więc Wy będziecie tutaj głównie w czerwcu pracować w materii. Dokładnie to, co powiedziałam wcześniej, że dla niektórych to będzie jeszcze za wcześnie, żeby gdzieś tam wyżej się wznieść. Bardziej będziecie chcieli tutaj wdrożyć taką pracę u podstaw. Dla niektórych po prostu czerwiec będzie czasem, kiedy podłapiecie nowe zajęcie. Będziecie ogólnie zajęci pracą finansami, zdobywaniem sobie jakiejś pozycji. Tutaj w Rycerzu Pentakli to jest jeszcze taka pozycja nieugruntowana, pokazuje się jakaś stabilna praca z perspektywami na przyszłość, ale jeszcze bardzo wiele jest tutaj do zrobienia. Jest też to takie sukcesywne spłacanie swoich długów, pójście do przodu właśnie pod tym względem, więc tutaj możecie faktycznie rozwijać się, wykonywać właśnie jakieś zajęcia, które przyniosą Wam dobre perspektywy na przyszłość. Być może ważna będzie osoba w czerwcu, osoba z trygonu Ziemi, czyli panna Byk bądź Koziorożec. Lipiec, sierpień, miesiące wakacyjne, co tutaj skorpiony czeka. Tutaj mamy siódemkę pentakli, a następnie piątkę mieczy. Tu się pojawia ta wasza piątka mieczy. Aha, to już wszystko jasne. Czerwiec pokazuje, że zaczynacie nad czymś pracować, nad nowym projektem, bądź rozpoczynacie nową pracę i liczycie na profity. I tutaj lipiec pokazuje, że hola hola, tu jeszcze profitów nie będzie, jeszcze trzeba troszeczkę nad tym popracować, jeszcze nie tak szybko. Pokazuje, że tutaj no, dłużej trzeba będzie czekać na realizację swoich pragnień. No i niestety w sierpniu macie już dosyć tego czekania, jesteście zniechęceni, nie chce Wam się tutaj czekać zbyt długo na efekty. I ta piątka mieczy pokazuje też tutaj dla mnie taką rezygnację, ponieważ ktoś mógł być nastawiony na szybkie efekty i ponieważ te efekty nie przychodzą, no to też tutaj dla niektórych jest po prostu zwątpienie w swoje możliwości, w waszą własną moc sprawczą. Czyli jakby ten mak tutaj nam się troszeczkę marnuje w okresie wakacyjnym. Być może dla niektórych no, trzeba będzie przetrwać ten okres wakacyjny, bo wiadomo, że on jest trochę też słabszy w niektórych dziedzinach, po prostu pod kątem zarobkowym. No nie wszystkie branże w wakacje pracują tak jak należy. Nie wszystkie branże wtedy się rozwijają. Niektóre po prostu mają zastój, jak ludzie wyjeżdżają na wakacje, no to nie korzystają z pewnych usług, czy nie kupują pewnych rzeczy, więc być może tutaj jest pies pogrzebany. Zobaczmy, co wrzesień przyniesie dla skorpionów. Czy to jest tylko takie chwilowe załamanie, a wrzesień przynosi trójkę pucharów, czyli we wrześniu już jest jakiś sukces. Można powiedzieć, że jakby ten wasz sukces, którego będziecie oczekiwać, tutaj się opóźni. Czyli wy go będziecie oczekiwać już gdzieś na przełomie czerwca, lipca, a on może przyjść dopiero we wrześniu. Dla niektórych skorpionów też we wrześniu może być powiększenie się rodziny.
Dowiedzenie się o tym, że będzie dziecko, że przyjdzie dziecko na świat, bądź już faktycznie to dziecko się na świecie pojawi. Październik dla Skorpiona to jest dziesiątka pentakli. No właśnie, czyli tutaj ten sukces przychodzi. On jest troszeczkę jakby odroczony w czasie i tutaj właśnie wracając do tych początkowych kart, piątka mieczy i kapłanka, ja myślę, że to też dla niektórych w wymiarze takim finansowym jest to zrozumienie, że nie ma szybkich efektów, żeby się nie nastawiać na szybkie efekty, bo to nic nie da, tylko i wyłącznie przyniesie frustrację, że tutaj trzeba coś dłużej porobić, żeby to przyniosło odpowiednie rezultaty, więc nie rezygnujcie zbyt szybko, jeżeli się zaczynacie czegoś podejmować, bo tutaj właśnie wrzesień, październik przynoszą te największe profity. Co w listopadzie dla skorpionów? No właśnie, i tu jest dziewiątka buław, czyli wychodzicie powoli na prostą. To, co wcześniej się nie udawało, tutaj już jest jakby ta sytuacja ratowana, naprawiana, jest tendencja wzrostowa. Przestajecie się zamartwiać, wychodzicie z takiego trudniejszego okresu. No i grudzień roku 2021, ósemka buław. W grudniu przychodzą do Was jakieś kontakty. Wy się kontaktujecie z ludźmi intensywnie, wysyłacie jakieś informacje, wiadomości, bądź je utrzymujecie, a w zasadzie może to być taka obopólna wymiana, jakaś wymiana energetyczna. Jest też dużo większe zaangażowanie z Waszej strony, czyli taki zryw po tym załamaniu takim, które tutaj nastąpiło w lipcu i sukcesie, który przyszedł z opóźnieniem, czyli we wrześniu i w październiku, jakby na nowo zaczynacie wierzyć w to, co robicie, w swoje intencje, w swoją misję, której się podjęliście i w grudniu rzeczywiście wraca Wam zapał, wraca Wam nowa, świeża energia i chcecie nadal pracować, chcecie się bardziej zaangażować tutaj w to, co robiliście. Także no, radą tutaj dla Was może być to, żeby właśnie zbyt szybko się nie poddawać, bo być może też jest to dla Was jakiś taki rodzaj testu, pewnej próby. Czy Wy się poddacie faktycznie, czy Wy będziecie, nawet jeśli będzie niesprzyjająca koniunktura, to po prostu będziecie robić swoje. I rzeczywiście tutaj warto być wiernym swoim zasadom i robić swoje bez takiego załamywania rąk, a już tym bardziej bez jakiegoś rzucania swojego dotychczasowego zajęcia, czyli takiego obrażenia się, strzelenia focha i ja tego dalej już nie będę robił, ja już tego nie będę robiła, no bo mi tam coś nie poszło. Nie, tutaj właśnie ważna będzie cierpliwość i kontynuacja rozpoczętych działań. Zobaczmy jeszcze w kartach czasu, jakie okresy będą dla Was, Skorpionów, najważniejsze w roku 2021. No więc zobaczmy. Mamy tak, kochani, okres od 21 maja do 21 czerwca. Może to być też czas 3 tygodnie bądź 3 miesiące, licząc od tej chwili. No i tutaj właśnie na maj się pokazywało, że maj będzie dla Was właśnie tym miesiącem, kiedy będziecie już jakby tutaj zapalać się do nowego pomysłu, coś będziecie robić, ale też z drugiej strony będzie bardzo duży stres i brak wiary w siebie. Zobaczmy jeszcze, co tutaj karty powiedzą na temat tego pierwszego okresu, przełom maja i czerwca dla skorpionów. Co tutaj właśnie chce Wam być powiedziane? Dlaczego ten okres będzie dla Was ważny? Dwójka buław, bo tu trzeba coś postanowić. Tutaj będziecie mieli takie zaproszenie do kreatywności, coś się w Was będzie rodziło, jakiś pomysł, jakiś zapał i ważne będzie to, żeby tego zbyt łatwo nie ostudzić, zbyt łatwo po prostu nie oddawać pola. Druga karta to jest karta godziny pierwszej, ona może pokazywać jeden dzień bądź tydzień, także ogólnie ta cyfra 1 jest tutaj ważna. To może być pierwszy dzień tygodnia, pierwszy dzień miesiąca, godzina pierwsza, jakaś kombinacja również tych jedynek tutaj może następować. I tutaj wydaje się, że pewne rzeczy idą zbyt szybko, to znaczy, że Ty chcesz pewne rzeczy przyspieszać. Tak jak tam mówiłam, że nastąpiło zwątpienie w piątce mieczy, ponieważ spodziewaliśmy się zbyt szybkich rezultatów. I zobaczmy właśnie, co tutaj się pokaże. No właśnie, Ty chcesz przyspieszać, ponieważ masz zapał, masz asa buław i Ty chcesz, żeby wszystko działo się szybko, natychmiastowo, że jak coś zrobisz, to już natychmiast chcesz wynagrodzenie za to, już natychmiast chcesz otrzymywać jakieś profity, bo Ty chcesz być prekursorem, też tak może być, bo tu jest wibracja jedynki, więc być może niektórym z Was będzie się tak spieszyło, ponieważ oni chcą wdrożyć coś, czego do tej pory nikt nie zrobił i na przykład boicie się, że ktoś Was może w tym ubiec i dlatego jest taki pęd i później takie rozczarowanie, że jednak sprawy nie idą tak szybko, jakbyście tego chcieli. No i wreszcie okres przełom września, października. No i tutaj mamy czas panowania wagi. Tu jest Wam powiedziane po prostu, że macie się cieszyć czasem, który jest. 7 tygodni bądź 7 miesięcy. Te 7 miesięcy kojarzy mi się właśnie z siódemką denarów, która Wam się pokazała i była kartą właśnie zalecającą cierpliwość, czyli nie wycofuj się z tego, co robisz, nie załamuj rąk, po prostu rób dalej swoje, nawet jeżeli nie ma natychmiastowych efektów. Tak, nie daj się takiemu zwątpieniu. Rycerz mieczy tutaj pokazuje, że może być słomiany zapał, że już nam się nie chce, no bo coś nam tam nie poszło, tak jakbyśmy tego chcieli, albo po prostu za wolno to idzie. No i w efekcie po prostu poddajemy się. Już nam się nie chce starać, już w ogóle jesteśmy zniechęceni i nasz projekt nam się wydaje, że jest spisany na straty, chociaż wcale to nie jest prawda, więc tutaj nie poddawaj się, bądź konsekwentny, konsekwentna w tych działaniach, które podejmiesz mniej więcej w połowie roku 2021. Tak mi się tutaj najbardziej pokazuje na pracę, czyli że będzie to dotyczyło sfery zawodowej, ale to też może chodzić o inne sfery waszego życia.
Jeżeli ktoś pragnie dziecka, to też za szybko się nie poddawajcie. Jak się nie udaje zbyt szybko, to też nie rezygnujcie. I jakaś rada dla skorpionów na rok 2021. Odmłodzenie Wam się pokazuje. Co ta rada Wam tutaj chce przekazać? Sen jest dobry na wszystko. Odśwież ciało, umysł i duszę. Dokładnie. Może trochę odpoczynku więcej, może takiego właśnie więcej snu po prostu, bo może za mało sypiacie po nocach, może jesteście przyzwyczajeni do jakiegoś nocnego trybu pracy, ale na przykład nie odbija się to dobrze na waszym zdrowiu i na waszym sposobie myślenia, czyli więcej odpoczynku. On też przyniesie wam odmłodzenie, czyli takie odmłodzenie waszych idei, czyli przyjdą do was nowe pomysły. Także no taki przekaz dla skorpionów. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam gorąco, życzę Wam udanego roku 2021. Do zobaczenia, do usłyszenia.